Jest to przyczepka samo robiona i zarejestrowana. Mój tata ją zrobił, 1,10 m szerokości, 2008 rok produkcji, długość przybliżona 220 cm. Ja do niej dużo nie zrobiłem, troszkę ją odświeżyłem po latach, wypiaskowałem ją całą u takiego ziomeczka. Tomasz, pozdrawiam. Założyłem jej aluski też. Ośka jest od Tavrii. Jaki profil? To z takiego nie ogrodzenia może, ale to było z takiego jakby wyciągu. Takiego wyciągu do automatycznego czyszczenia obory. No to jest 6 profil. Wszystko jest na takim grubym profilu pod spodem. Mówię, ośka od Tavrii, jakieś tam sprężyny, amory. Już tak konkretnie widzę, to zrobił ojciec. Lampy to myślę kiedyś na jakieś LEDowe zmienić. Tu jest taki sprytny patent, że to nigdy sobie nie leży, woda się tam nie dostaje, sobie tak to zwisa i jest git. Koło zapasowe musi być. Wiozłem na niej kiedyś tonę peletu. Ha! Tak, całą paletę mi wstawili, ale to nie był dobry pomysł. Ona tak troszeczkę za dużo miała na sobie. Tu takie uchwyty sobie w środku cztery zrobiłem, chociaż tu są też takie uchwyty, tam pod spodem jest o grubą ramę można złapać. To z jakiegoś Golfa mi, nie, z A3 to chyba mi kiedyś zostało. A jeszcze jakieś quick view z tyłu, to jest blacha pod spodem całość. Tu taką fajną skrzyneczkę tata zrobił na prąd, on był elektrykiem, także o, elegancko to wygląda. Tyle lat i jeździ. I jeszcze przeżyje niejedną marketową. I jest piękna czerwona, więc na pewno trochę szybsza. NOS, czyli podtlenek azotu. Zasuwa. No mówię, lampy to ja je chyba wymienię niebawem. Na jakieś LEDy fajne.